Dieta nie na tydzień, dwa, miesiąc, a na całe życie. Zmiana diety wpływa na wygląd, zdrowie, a nawet, uwaga, na osobowość. Ameryka żyje przemianą, która się dokonała w wyglądzie i stylu życia Billa Clintona. Do niedawna jeszcze był amatorem fast foodów. Po przestawieniu się na dietę warzywno-owocową jest nie do poznania. Zaczynają go naśladować Amerykanie. Już naśladuje Małgorzata Wiśniewska.
65-letni Clinton, niedawno znany ze słabości do fast foodów, przeszedł już operację bypassów i wszczepienie stentów. Od 9 miesięcy stosuje dietę wegańską, schudł 12 kilo i czuje się lepiej niż kiedykolwiek.
I did it because after I had this stent put in, I realized that even though it happens quite often that
Zrobiłem to, bo po wszczepieniu stentów zrozumiałem, że problem będzie się powtarzał. Po operacji bypassów moje żyły są cieńsze i mogło dojść do tragedii.
Dietę od ponad 20 lat bada dr Ornish.
80%, it can reduce your risk of prostate
Jej podstawą są warzywa, owoce, fasole i kasze. Niemal całkowicie wyklucza produkty pochodzenia zwierzęcego i tłuszcze.
what you might call the pound of cure.
Udowodniliśmy, że u ponad 80% osób, które stosują tę dietę, w tym prezydent Clinton, cofną się skutki chorób serca.
If you're trying to reverse a chronic disease like heart disease, we also showed that these same changes can stop.
Na ten sposób jedzenia mniej więcej w tym samym czasie co Bill przeszedł Grzegorz. Jeszcze w grudniu miał problem z wysokim cholesterolem. Schudł 12 kilo, a poziom cholesterolu zbliża się do normy.
W moim przypadku to było właśnie uświadomienie sobie w pewnym momencie, że jestem w grupie ryzyka i nie ma co ryzykować dalej takiego sposobu żywienia.
Tę filozofię od niedawna w Polsce promują także specjaliści medycyny żywienia.
Widzimy pacjentów, którzy już pierwsi ukończyli nasz program, że spadek tego złego cholesterolu jest rzędu 30-40%. Następuje też spadek glukozy, jak jest podwyższone stężenie cukru, spadek ciśnienia.
Na razie jeszcze niewiele osób dowierza, że zmiana nawyków jedzenia może dać efekty nawet lepsze niż łykanie pastylek. Bill Clinton już tego doświadczył. Ciekawe, czy pociągnie za sobą wielu entuzjastów. Małgorzata Wiśniewska, Panorama.